Dzień dobry. A przebrałeś się?
Aha, a ty?
Ja się przebrałem, jak zresztą widać, mam fajną koszulę, a ty jesteś tylko w koszulce, bo masz mental biedaka.
Mental biedaka! Dajmy od razu, bo być może to było w poniedziałkowym odcinku, tak? Śledziliśmy pana Dawida Piątkowskiego, TikToka śledziliśmy i w przerwie między nagraniami znaleźliśmy takie wideo, którego nie wiem, jak to jest możliwe, ale nie puściliśmy w poniedziałkowym odcinku, więc może zacznijmy dzisiejszy odcinek od...
Ale pan Dawid powie, że my jesteśmy hejterami.
Oczywiście, że tak, ale ja mam quiz szybko. Dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że pan Dawid Piątkowski rozpocznie swojego TikToka od śmiechu.
Jest.
Tak jest? Jak jeżeli rozpocznie od śmiechu, to dajecie łapkę w górę temu odcinkowi. Zapraszam. <laughs>
Wiesz, ile ma największy polski deweloper kredytów na plecach? JW Construction? Ponad 1,5 miliarda. Wiesz, ile ma Apple kredytów na plecach, który znasz ze Stanów Zjednoczonych?
No, z Ameryki, no.
Ponad 500 miliardów złotych.
Miliardów złotych.
Czaisz to?
Cześć to.
I teraz dlaczego nie biorą kredyty?
Właśnie.
Bo dzięki kredytom zarabiają kolejne pieniądze.
Na mieszkanie?
I wyobraź sobie, że masz 5 milionów. To jest 5% i jesteś w stanie, to jest 10% kwoty, którą ty możesz uzyskać kredytu. Czaisz to? I możesz robić biznesy za 50 milionów złotych. I czy warto robić dźwignię finansową i robić bardzo grube tematy? No oczywiście, jak jesteś biedny, masz mindset biedaka, to nie. <laughs> Bo wszystko jest
<laughs> Myślę, że pan Dawid otrzymuje ode mnie nagrodę na najbardziej pogardliwą wypowiedź tygodnia.
No, jak jesteś biedny.
<laughs>
<laughs>
Tada! Tu będzie mój domek. Fundament, tak jak widzicie, się już kopie. I jeszcze trochę tego trzeba.
Fundamenta.
Jezu, jakie to długie. Najpierw wybudowałem dom moim rodzicom, z czego jestem tak naprawdę najbardziej dumny.
O, to akurat fajnie. Ja cofam wszystko, co powiedziałem. On jest dobrą osobą, bo wybudował dom rodzicom.
No. On jest najlepszą osobą.
Zobaczcie, jak będzie wyglądał.
Sorry, patrz, jaki bliski.
Kurwa, motory. Przejazd, słońce, skalniaczek, trawa, okno.
Ładnie.
Nice.
Mistrzostwo Świata polecam.
Myślisz, że... Co?
<laughs> To czemu zawsze zaczyna i kończy od śmiania się?
Nie wiem, nie wiem. Dobrze, nie będziemy całego odcinka robić panu Dawidzie. Ale życzymy wielu sukcesów.
Nie, no życzymy, żeby działeczki zawsze były tanie, bliźniaki drogie i tak dalej.
Żeby kredyty zawsze szły. Ale to jest też ciekawe, bo on mówił, że jak masz 5 milionów, to możesz wziąć kredyt na 50 milionów i tak samo banki, to jest ciekawe, że mając 5 milionów mogą pożyczać 50, czyli mogą pożyczać pieniądze, których nie mają.
No tak, no banki przecież od dawna nie mają pieniędzy.
To jest dziwne. Czyli teoretycznie, czyli jeśli bank ma 5 milionów i ty masz 5 milionów i ty mówisz, chcę pożyczyć 50 milionów, to bank mówi, mogę ci pożyczyć 50 milionów, bo może pożyczyć, to tak naprawdę skąd te pieniądze się biorą?
Mhm. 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 Znikąd, znaczy wiesz, no to, że rynek się w jakimś stopniu opiera na zaufaniu, no to wiadomo, nie?
No nic nie wiadomo dla mnie już, Karol, teraz. Ja się dopiero co dowiedziałem że mam mental biedaka.
<laughs> Wiecie, co się Włod ostatnio dowiedział, bo chce kupić mieszkanie, ja mówię, czy zapytał, jaki czynsz będzie za to mieszkanie. Ja mówię, jaki czynsz? Jaki czynsz? Się kupuje to mieszkanie. Ja mówię, no ale Włoda, ale czynsz tam trzeba będzie nadal płacić.
Ja nie kumam. Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem.
Mówię, jak czynsz, jeżeli ja kupuję to mieszkanie?
Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem. No nie rozumiem. Naprawdę, dla mnie to jest takie głupie, że ja nie rozumiem. Na przykład, albo też, jak na Się wynajmuje, nawet jak się nie ma, nie kupuje własnego mieszkania, to się wynajmuje. Wynajmujesz mieszkanie za 1700, czynsz 750 na przykład. Co to ma być w ogóle? Za co ten czynsz tam? Za co to ma być? Nie rozumiem idei czynszu. Czynsz moim zdaniem nie powinno być w ogóle czynszu. Uważam, że czynsz powinien albo nie istnieć, albo być refundowany.
Kradzież.
Albo nie powinien być na mojej głowie. Jak deweloper buduje...
Ty się bardzo wahasz od ultraprawactwa do ultralewactwa czasem.
Nie, jak deweloper buduje, to niech jego zmartwieniem będzie ten czynsz.
<laughs>
Przez następne na przykład 20 lat.
No, wiadomo. Tak.
No co? No bo co na przykład powiedziałeś, no to na przykład i co będzie? Na przykład 5 zł czynszu. I dajmy na to, że w tym czynszu nie będzie zawarta woda, gaz, te opłaty takie mediowe, bo czasem są zryczałtowane tam.
W czynszu... No. No, czasem są.
Tylko będzie na przykład co? No co? No posprzątanie klatki. No matko, to nie jest warte tyle pieniędzy. Na przykład śmieci, to też nie jest warte tyle pieniędzy.
Mhm. Mhm. Ale pamiętaj, że zawsze możesz się wybudować w Ropczycach i nie będziesz miał czynszu.
To za co tam jest? No chyba. Chyba tak będę musiał zrobić. Jak ja nie będę zadowolony z tego, jak ktoś administruje tym budynkiem, to co?
No to są te wspólnotowe zebrania, gdzie się przegłosowuje takie rzeczy.
To jeszcze będę do jakiejś wspólnoty należał mieszkaniowej. Będziemy mieć zebranie i będziemy podnosić ręce tak.
Tak, będziesz normalnie chodził. Tak.
A ja uważam, że tu nie powinno być chodnika.
Tak, i zobaczcie, jak się zaczniesz kuźwa kłócić.
Tragedia.
Wy jesteście rodzicami z młodymi dziećmi, obok was będą inni rodzice z małymi dziećmi, ale będą tam kuźwa ściny na tych spotkaniach.
Tragedia.
Większą zróbmy piaskownicę. Nie, wystarczy, mi się wydaje, że taka wystarczy. A ja jestem, dzień dobry, jestem...
A trzeba chodzić na te spotkania?
No jak chcesz, żeby było po twojemu?
Czy nie trzeba chodzić?
Nie, a wtedy nic nie będzie po twojemu. Twoje zdanie nie będzie brane pod uwagę.
Ale mieszkanie nie mogą mi zabrać, bo mam wpis w księdze wieczystej.
Zależy, kto w Polsce będzie, wiesz, rządził, nie?
Aha.
Ta, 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 ta.
Czy jak Tusk wróci do Polski, to mi zabiorą?
Widziałeś to, że Tusk 170 razy w wiadomościach mówił po niemiecku?
Nie, ale widziałem, że Tusk chce wrócić do Polski, ale nie umie.
Zajebiste to jest. Użytkownik Twittera Flash Wikop zaznacza.
Ale to może być fake.
W dzisiejszych wiadomościach dwa razy można było usłyszeć, jak Donald Tusk mówi po niemiecku. W tym miesiącu pokazali to już 7 razy, a od stycznia 40 razy. Terleckiego nie pokazali ani razu od 35 dni. Wczoraj Mazurek w RMF24.pl twierdzi, że TVP PiS jest taka jak za Platformę. Which is bardzo ciekawym stwierdzeniem. I stąd jest wzięte ujęcie i
Erstens ein
No stary,
jest mielone w TVP.
großes
ty byś chciał mieć takiego prezydenta? Nie.
Nie, na szczęście TV PiS broni nas przed...
Danke für alles, was ihr den europäischen Mitte-Rechts-Parteien
Stary, przecież on już nawet nie ma polskości, jak tak słucham, tak.
in diesen schwierigen Jahren voller Krisen gegeben habt.
Stary świr gniew.
Wenn mich jemand fragen würde, auf wen ich wirklich zählen konnte bei
Zobaczmy komentarze. Stary, rudy szmalcownik.
Ja
unseren
Kiedy będzie siedział, Karol?
pierdzielę.
Bemühungen, den hohen Standard
W końcu przemówił po swojemu do
To po swojemu do swoich.
unseres öffentlichen Lebens aufrecht zu
swoich.
O, widzisz?
erhalten, dann würde ich ohne zu zögern auf die
PO to stronnictwo pruskie. Oczy są zwierciadłem duszy, Karol.
O, Włod, przestań pisać.
CDU
A co, widzisz tamten?
Es ist in hohem Maße euch zu verdanken, dass Freiheit,
Znaczy, ja widzę, że mu latają po prompterze oczy, to jest tylko tyle, co widzę.
O, Tusk chciałby wrócić, ale nie umie. To jest ponoć prawdziwe.
<laughs> Naprawdę?
No.
By ratować Platformę Obywatelską, deklaruje Donald Tusk w odpowiedzi na pytanie o powrót do krajowej polityki. Były premier obiecuje też walkę o, tu cytat,
No.
O.
odwrócenie tego, co dziś dzieje się w
<laughs> Fajne by
Tu
Polsce.
było. Nie, fajne by było.
cytat. No.
Tusk deklaruje walkę o, jak tu cytat, Die verloren <laughs> Kampf.
Czekaj, to się czytajcie.
Wróci pan do polskiej polityki.
A nie. A to jest...
A on, ich möchte nicht. Czy mógłby pan po polsku zacząć mówić?
Nein, ich bin...
Nein. To proszę bardzo, wywiad Karola Paciorka z Donaldem Tuskiem, jakby mówił na twoim kanale.
O, tak.
No proszę, no.
Dzień dobry, panie premierze. Chciałbym przez chwilę porozmawiać o polityce zagranicznej. Co pan o tym sądzi?
Korruption, Lüge und Populismus.
Panie premierze, bo może coś nam się pomieszało na łączach i ja jestem z polskiego YouTube'a i chciałbym, żebyśmy rozmawiali po...
Eure Art zu regieren war ein Segen nicht nur für Deutschland,
Moglibyśmy jednak po polsku, bo to jakby dla Polaków...
sondern für ganz Europa.
To zrozumiałem, to zrozumiałem.
No Europa. <laughs> No dobra, ale umówmy się. Tak jak TVN robi wywiady z Tuskiem o tym, jesteś naszym bohaterem, wróć do nas, tak samo TVP robi z Dudą. Ale panie prezydencie, ale musi pan wygrać.
Ale a to pod tym względem się zgadzam. Ale rzeczywiście, taka nadzieja, a niech pan wróci, a niech pan wróci.
W sensie widzę po jej oczach, ale panie, <laughs> no, w sensie tak, ale panie Donaldzie.
Tusku, wróć!
To jest tak, każdy ma swoich bohaterów.
To się zgadzam, tak, w 100%.
Polacy we wszystkich badaniach przyznają, że żyje im się lepiej niż za
O, stary.
We wszystkich badaniach.
Donalda Tuska.
A widziałeś, że nie dość, że żyje nam się lepiej, to mamy coraz więcej milionerów?
To jesteśmy bogatsi. Milionerów. Tak, widziałeś to ujęcie z Private...
No bo jak jest dużo tych Dawidów Piątkowskich teraz, deweloperów.
Tak.
Chodź, Karol, weźmiemy kredyt, <laughs> wybudujemy działki i przestaniemy robić LS-a.
Bajcha. Tak, ale patrz, jednego bliźniaka byśmy dla siebie zostawili, nie?
No, chodź, weźmiemy kredyty, Karol. Nie, bo ty jeszcze nie podpisałeś umowy, nie? Ja też nic nie podpisałem.
Nie, jeszcze nie. Mhm.
Chodź, weźmiemy te pieniądze, co mamy, zainwestujemy je, zrobimy, stare, 3 bliźniaki, czyli to będzie 6 domów.
Mhm. Zabijcie mnie teraz. A czemu nie zrobimy 6 bliźniaków i w nich wpieprzymy po 5 mikrokawalerek, mikroapartamentów?
4. 12 domów? O, nie, możemy. Chodź, Karol, będziemy mieli dużo pieniędzy.
Chodź, Karol. A po chuj nam te dużo pieniędzy.
Żebyśmy się lepiej czuli, tak jak w tym mailu z poniedziałku, że będziesz się lepiej czuł.
Na pewno się nie będę lepiej czuł, to już wiem teraz. Daleki jestem od pierdzielenia o tym, że pieniądze szczęścia nie dają, ale na pewno wiem, że to nie jest tak, że pieniądze szczęście w jakikolwiek sposób mogą dać wykładniczo.
Ale będziemy się bardziej stresować na pewno, bo będziemy mieć te kredyty.
Ja już jestem dość zestresowany.
No, a będziemy się bardziej stresować, będziemy mieć, wiesz, 50 milionów kredytu, stary.
Mnie stresuje takie pierdolenie.
To, że Tusk się wywróci, a nie umie?
<laughs> Nie, nie, to wcześniej.
To po niemiecku?
Für eure östlichen Nachbarn.
No, przemówił do swoich w ich języku, no. Co tu dużo mówić.
Oczy zwierciadłem duszy. Pokaż, jakie mamy fajne tematy w Wódeczku.
Mamy bardzo fajne tematy, panie Karolu.
Jaki na przykład? Jaki na przykład?
Proszę pana, panie Karolu. Była sobie imprezka, która może sporo kosztować w Toruniu.
Gdzie to było? A, to dobra.
Wspiął się na most kolejowy.
A czemu mamy temat TVN24.pl? Wytłumaczysz mi to? Może zacznij po niemiecku ten temat w ogóle prawić. Proszę bardzo, może po niemiecku go powiedz.
Er kletterte auf die Eisenbahnbrücke und schlief 30 Meter über dem Boden ein.
Ein.
Ein Nickerchen kann ihn viel kosten.
A ładnie pani czyta.
TVN.
Er kletterte auf die Eisenbahnbrücke und schlief 30 Meter über dem Boden ein Nickerchen kann ihn viel kosten.
Ale mam kurwa meltdown. Jezus.
Co masz?
Meltdown. Jak usłyszałem ten niemiecki, tak.
Meltdown? To wiesz co, to może zobaczmy po prostu materiał.
Na początku niepozorna impreza towarzyska, taka popijawa na świeżym powietrzu. W pewnym momencie 23-latek postanowił oddalić się od swoich koleżanek i kolegów, bo jak później tłumaczył policjantom, chciał po prostu odpocząć.
Kto nie był w takiej sytuacji?
On jeden wie dlaczego na miejsce odpoczynku wybrał najwyżej położony punkt na moście kolejowym w Toruniu biegnącym.
To jest normalne, jak jest impreza i...
Ja też zawsze wychodzę na most się przespać.
<laughs> Znaczy nie nad most, ale że na przykład ostatnio byłem na imprezie w czwartek i tak i no i miałem taki moment, że potrzebowałem się na chwilkę oddalić sam dla siebie i poszedłem.
Uuu, to masz dobry głos. Ale spać?
Nie, po prostu pobyć sam ze sobą, bo ja jestem osobą, która ma pewien taki zapas energii, który gdzieś tam ucieka, nie? I pobycie znowu ze sobą pozwala tę baterię naładować i można wrócić z powrotem do ludzi.
Ale gdzie poszedłeś?
No na kompa, bo to była impreza w biurze. I poszedłem na kompie posiedzieć, no.
W infekcie? Czekaj, a o której była ta impreza?
O 17 się zaczęła, o drugiej w nocy, a ja wyszedłem gdzieś koło 20.
No, skończyła, o.
Nie, o pierwszej się skończyła. Ja około 20 wyszedłem.
A o której musiałeś pójść na kompa?
Nie musiałem, po prostu coś tam sobie koło 18.
No, a o której poszedłeś sobie na kompa? Czy tak po godzinie bycia na imprezie jesteś gdzieś, już mam dość tego waszego.
Ale potem znowu wróciłem i potem znowu poszedłem i potem znowu wróciłem.
Nie, no wiadomo. A jak wróciłeś, to zrobiłeś typowego Włodka? Czyli tak po prostu podszedłeś do losowych ludzi z kubeczkiem w ręku i tak stanąłeś obok nich, zacząłeś się przysłuchiwać?
No. A ja tak robię?
<laughs> Zawsze.
Że co? Że przychodzę...
Nie wiecie, jak Włodek wygląda na imprezie? Jest tak, jest grupka ludzi.
Jak robię?
Nie będę go nic z tym zabawiał, to jest bardzo proste.
Przysłuchiwać.
Jest grupka ludzi i Włodek sobie tak krąży z kubeczkiem, nie? I wyobraźcie sobie, że tutaj nie jest samo...
A kiedy ty mnie widziałeś na imprezach?
Wielokrotnie.
Ta grupa gada ze sobą po 5 minutach.
Tak, a potem nie odzywałem się do nikogo.
<laughs> Tak.
To nie wymaga jakiejś wielkiej...
No, a jak? A no to jak inaczej?
Zawsze tak robiłeś. Ja nie mówię, że to jest złe. Ja po prostu mówię, że ty tak robisz.
No. <laughs> No, tak, no.
W organizmie miał około promila alkoholu.
Coś ty... To nie tak dużo.
Piękne widoki wokół.
Nie dużo.
To wszystko spowodowało błogi
Ale wystarczająco, żeby zasnąć w niewygodnym miejscu, nie? W sensie, że które ci się wydaje na wygodne, nie?
Ale na szczęście nie aż tyle, że spadł, nie? No a, tak, pokrzywiony.
nastrój i doprowadziło do tego, że 23-latek zasnął tam u góry jak zabity. Jedynie ręka wystawała z tego przęsła, którą dojrzeli przerażeni przechodnie.
Boska. A. Ja pierdolę.
Oni widzieli to mniej więcej z tej perspektywy, z której my w tej chwili obserwujemy most.
No i super. A głowę to ja mam, powiem ci, jednak słabą.
Ja też.
Wypiłem jednego drinka, już przyczepiłem, już nie chciałem.
Od kiedy nie jem mięsa?
To już nie jest ten sam Karol? Nie ma tych imprez, co już były z Karolem kiedyś?
To jest tak czwarta nad ranem? Panie, jestem maksymalnie w połowie imprezy dopiero, nie? Nie, teraz jest tak, że bardzo szybko już czuję, że ten drink to jest mój ostatni drink. W sensie wiem, że to jest tak, że no dobra.
Co, pierwszy? To jest nie.
Nie, że dany drink, no bo zależy co pijesz, nie? Ale jakby jak, że wypiję jakiś taki drink, to mówię sobie, okej, no to jest mój ostatni drink. Wiem, że już po tym drinku nic się więcej nie wydarzy i że zdecydowanie powinienem już wracać, bo To już jakby wiesz, chce już mi się spać, nie?
Zobacz, mężczyźnie grozi teraz areszt i 1500 zł grzywny.
Areszt! To może chociaż dadzą mu areszt z widokiem na niebo.
Albo domowy, areszt domowy. A to jednak dopiero początek. Sąd może zdecydować o obciążeniu go kosztami akcji ratunkowej oraz wstrzymania ruchu pociągów, a te są niewspółmiernie wyższe.
Ajajaj. No to życzymy panu, żeby jednak to nie była najcięższa kara, ale równocześnie przestrzegamy was, bo sezon letni się zbliża, byście no po prostu nie używali swojej wyobraźni.
Karol, gdzie na wakacje jedziemy? Na Chorwację?
Nie, ja nie jadę za granicę nigdzie.
Czemu nie?
Do Polski gdzieś pojadę.
Jesteś już zaszczepiony.
Kocham Polskę.
Jak Tusk?
Das Verstehen, wir Garten und wir schlachten, wir wickeln haben.
Ich verstehe nicht. Wraca dyskusja, dlaczego dziewczynki są karane za krótkie ubrania w upały w szkołach.
Krótkie upały. Właśnie. Wysokie temperatury sprawiają, że ludzie ubierają się lżej, odsłaniają więcej ciała. Niby oczywiste, ale nie dla wszystkich. W jednej ze szkół w Łomży pojawiło się ogłoszenie, na którym widać zakaz noszenia shortów oraz koszulek na ramionczkach.
A ktoś...
Zdjęcie poglądowe przedstawia ubrania damskie, co sugeruje, że komunikat jest skierowany do dziewczynek. Poczekajmy do wakacji. Zgodnie ze statutem naszej szkoły ubiór ucznia powinien być schludny, a jego elementy nie powinny nikogo rozpraszać czy prowokować. Twój wygląd jest zewnętrznym wyrazem szacunku dla ludzi i świadczy o twojej kulturze osobistej, napisano. Co za stek bzdur. Absolutny.
Znaczy te ubranka tutaj są takie dosyć, wydaje mi się, normalne, nie?
No właśnie.
To shorty i jakieś tam koszulka.
No shorty i koszulka po prostu krótka. Ale ja uważam, że to jest, dlatego to jest opisane i moim zdaniem to jest kluczowe i Kasia Koczuła o tym też wspominała na swoim Instagramie, że to jest kolejny przykład, gdzie to na dziewczyny zrzuca się odpowiedzialność za to, czy im się może, czy nie może coś w przyszłości stać pod kątem jakiegoś rodzaju napaści seksualnej.
Mhm.
Bo to jest ta głupia narracja, gdzie ktoś mówi, no tak, no ale ona miała cycki na wierzchu, nie? W sensie, wiesz, miała krótką bluzeczkę. Gówno powinno to kogokolwiek interesować. W sensie, wiesz, chłopacy mogą chodzić z gołymi klatami, w krótkich spodniach, nikt się do tego nie czepia, i w internecie, i w realu. Faceci swoimi wielkimi, owłosionymi brzuchami po prostu paradują pół lata w każdym polskim mieście i miasteczku, a dziewczynki już od szkoły są tępione, że to jest strój, którym one będą kusić chłopaków, albo będą w jakiś sposób nieodpowiednie.
No, ja...
Straszne to jest moim zdaniem. Znaczy, to jest tylko twoja sprawa, gdzie się patrzysz, a nie jak się ktoś ubiera.
Znaczy, to żeby nie wchodzić w wiele wątków, bo tutaj jest mowa o dwunastolatkach, to tutaj to bym się raczej takich rzeczy nie dopatrywał. Natomiast gdzieś
No ale to jest pewien... No tak, ale to się zapamięta, nie?
u starszych dzieciaków tam 16...
Ale to zostaje. Uczysz się takich rzeczy, cześć. Dorastasz i się uczysz takich rzeczy.
No dobra, ale ja też bym nie chciał, żeby na przykład Nina się ubierała wyzywająco jakoś bardzo.
To jej nie ubieraj wyzywająco.
No ale to teraz jej nie ubieram, a jak będzie miała 16 lat, to się będzie chyba sama ubierała, nie?
Ale nikt ci nie może...
Dlatego mówię...
No ale to jest jej życie. Ona się ma... Nie, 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 Włod, nie, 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 no come on. Ona się ma prawo ubierać jak chce. Aha, no tak, nie. Wiesz, o co mi chodzi, tak żarty, żarty na bok.
Wiem, o co ci chodzi, ale uważam, że tam w tym, co mówisz, jest też jakaś taka przestrzeń. Zgadzam się z tym, żeby nie zrzucać tej odpowiedzialności.
No.
Niemniej, no jednak jak się ubierasz do przestrzeni publicznej, jaką jest szkoła, no to żeby jakieś standardy zachowywać. Tam to nie jest tak, że wszystko jest dozwolone.
No ale wiesz, że to nie wykraczało poza jakieś standardy.
No ale dobrze, ale powiedzmy, że nie wszystko jest dozwolone, że nie możesz się tam ubierać jak chcesz.
No nie, nie możesz przyjść bez koszulki do szkoły, czy to chłopak, czy dziewczyna.
Ani nie możesz, moim zdaniem, w jakimś takim naprawdę wielkim dekolcie przyjść.
Na przykład.
No, nie, no moim zdaniem to jest jak w pracy. No, szkoła to jest taka praca dla młodych. Zanim pójdziesz do pracy, to się uczysz pewnych norm społecznych w szkole na przykład.
A wiesz, co jest najgorsze? Tatuaże.
Poza szkołą najlepiej to jakby wszyscy chodzili w mundurkach.
To już jest koniec.
O, wtedy wszyscy będą wyglądać tak samo.
Dokładnie.
Ja w sumie chciałem.
Najlepiej, żeby się wszyscy zachowywali tak samo.
Nieważne.
Dzięki wam za wszystko, co robicie dla...
<laughs> Dziękuję pięknie. Za wszystko, co robicie, nawet za tą dziką imprezę w weekend.
Dzięki wam za wszystko, co robicie dla...
Chrztyn!
Dla ludzi, którzy są obok was.
Ale jestem zmęczony, Boże.
Dzięki, że zwracacie uwagę na to, że się w ogóle coś wokół was dzieje, co nie dotyczy was bezpośrednio. Czyli na przykład jeśli ktoś potrzebuje waszej pomocy, to pomożecie tej osobie. To jest cenne i warte docenienia.
Pomożecie?
Pomożemy.
Tak.
Widzimy się jutro.
Widzimy się już jutro, drodzy Państwo. Trzymajcie się ciepło i pozostańcie Stronniczy.
Pa. Lekko.